Witajcie, nazywam się Edwin Odeseiron. Wy, małpoludy, możecie zwracać się do mnie po prostu panie, jeśli wolicie mniej intensywne ćwiczenia językowe.
Smród zbiorowiska Riwinów. Jakże ja nimi wszystkimi gardzę.
Sprzeciwiam się dalszemu łamaniu zasad moralnych. Nie będę stał bezczynnie, obserwując tę parodię.
Zaiste, zadowolony jestem z postępów dokonanych przez tę jakże źle dobraną drużynę. Nie sądziłem, że będzie to możliwe.
Szybko, musimy się stąd wydostać, zanim wróci ten, kto to zrobił. Muszę przyznać, że podróżując z tobą, ciężko narzekać na nudę.
Lepiej się bawiłem, jak wylądowałem z gębą w rynsztoku, a z każdego otwora ciekła mi jucha.
Masz, masz klucz! A raczej miecz! Proszę, daj mi go, a w końcu pozbędę się tej magicznej postaci!
No, nie byłem tak zadowolony od czasu, gdy podczas cebulowej zarazy cena rzepy skoczyła ponad stukrotnie.
Negatywne? Skutki? Nadmierna irytacja, mdłości, częściowa głuchota, nagła ochota na makaron w środku nocy? O to ci chodzi?
Niech będzie. Ale jeśli ma to coś wspólnego z jakąś parszywą magią, to przysięgam, że srogo zapłacisz.
I tak kończy się twoje życie. Szkoda, pociągają mnie tak elastyczne osoby.
Zachowaj szczególną ostrożność. Jestem pewien, że w ciemności czyha mnóstwo głupich pułapek.
A to za babcię, która zawsze mówiła, że nie zostanę niczym więcej, tylko nożem do masła!
Nie czuję się dobrze, chodząc w ciemności. Cienie mogą skrywać wszystko i każdego.
Kroczysz przez życie jako śmiertelnik, nie korzystając z dobrodziejstw swego dziedzictwa, z talentów, jakie się w tobie kryją. Istnieje tyle stworzeń, które przerastają cię potęgą.
Twoja kompania jest mi całkiem miła, mój kruku. Z chęcią zabawię czas jakiś z twą barwną menażerią.
Wszyscy jesteśmy bohatery! Ty i Bu i ja! Chomiki i łowcy z wszystkich krajów, radujcie się!
Witam cię i pozdrawiam. Jestem Sernt, choć moja tożsamość nie jest zapewne tajemnicą po tym całym zamieszaniu, jakie spowodowałem.
Dobrze jest podróżować na świeżym powietrzu w świetle dnia. Moim zdaniem szlachetność i poszukiwanie przygód znakomicie do siebie pasują.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Śmierć idzie już po ciebie! Poczuj jej lodowaty oddech!